Siema! Za nami piąta runda meczu o Mistrzostwo Świata pomiędzy Dingiem Lirenem i Gukeshem. No i znowu mieliśmy całkiem ciekawe rozstrzygnięcia, także zachęcam do oglądania. Natomiast na początek muszę przeprosić. Przeprosić przede wszystkim Dinga, ponieważ we wczorajszym filmie powiedziałem, że w sumie to on chyba już nie za bardzo chce walczyć w tym meczu i że wiecie, raczej wygląda to w ten sposób, że Gukesh raczej spokojnie sobie wygra, ponieważ dzisiejsza partia pokazuje, że jest wręcz przeciwnie i wcale nie będzie to prosty mecz dla Gukesha. A po drugie chciałem przeprosić was, ponieważ jak widzicie, filmik pojawia się popołudniem, kilka godzin po partii, natomiast dzisiaj ja sam grałem na turnieju w Rzeszowie, poszło mi tak sobie, natomiast wróciłem i od razu siadam do nagrywania. Także jeżeli chodzi o, e, o kolor, no to Gukesh grał kolorem białym, no i właśnie ciekawi, można było być ciekawym, czy zdecyduje się na D cztery, po którym przecież wygrał na początku w, w trzeciej rundzie, czy może zdecyduje się na posunięcie E cztery, gdzie w pierwszej rundzie zagrał E cztery, dostał obronę francuską, no i okazało się, że jest ciężko. Yy, zagrał on E cztery. Nastąpiło bez zaskoczenia E sześć, czyli wydaje się, że Ding Liren faktycznie ma przygotowaną obronę francuską bardzo mo- mocno. Nastąpiło D cztery, D pięć i teraz nastąpił ruch, który na moim poziomie sprawia, że ja kolorem czarnym, jak gram obronę francuską, to zasypiam, ponieważ białe zbiły. I po biciu następuje sytuacja, gdzie mamy po prostu pionki naprzeciwko siebie. Na moim poziomie bardzo często jest to remis, natomiast celowo zaznaczam, że na moim poziomie, bo na ich poziomie, jak się tak zastanowicie, to ta pozycja wcale nie musi być nudna. Tutaj nie ma za bardzo teorii rozwiniętej, ponieważ raczej na wyższym poziomie się w ten sposób nie gra. Zostawiliśmy wszystkie figury na szachownicy, no i teraz niech wygra lepszy. I być może to był plan Gukesha, żeby ustawić równą pozycję i po prostu oszukać swojego przeciwnika. Natomiast sama partia pokazuje, że jeżeli miał taki plan na ten mecz, to lepiej, żeby się zastanowił, bo nastąpiło skoczek F trzy, skoczek F sześć, goniec D trzy, no i teraz kolejny ważny moment, ponieważ osoby takie jak ja, grające czarnymi, tę pozycję bardzo często grają tutaj na spokojnie. Goniec E siedem, C sześć, skoczek gdzieś tutaj idzie. Ogólnie to nudy, natomiast na tym wyższym poziomie bardzo często następuje tutaj ruch C pięć i na C trzy następuje C cztery, odejście gońcem. No i teraz białe y, mają jakby cel do ataku. Pionek na D pięć może być potencjalnie celem do ataku, natomiast z drugiej strony czarne mają trochę więcej przestrzeni na drugim skrzydle. Nastąpiło goniec D sześć, no i białe zagrały hetman E dwa, nastąpiło hetman E siedem, bicie i bicie królem. I Wymieniły się hetmany. Dziewiąta, dziewiąty ruch, kolejna partia, gdzie wymieniają się bardzo szybko hetmany. Natomiast ja, będąc na turnieju, zerkając sobie od czasu do czasu pomiędzy rundami na pozycję w meczu o Mistrzostwo Świata, raczej tutaj czułem, że o, może się zadziać. Bo zauważcie, no niby jest y, pozycja, gdzie pionki są naprzeciwko siebie, ale na dobrą sprawę no jest jakiś imbalans. Te gońce tutaj fajnie strzelają, z drugiej strony czarne mają tutaj przewagę przestrzeni, zawodnicy na poziomie dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, dla nich to jest normalna gierka, która wcale nie musi skończyć się remisem. I faktycznie nastąpił, nastąpiła roszada, czarne zrobiły roszadę, ale taką dziwną, bo zagrały wieża E osiem, nastąpił szach, pyk, wymiana, wymiana, no i goniec G pięć. I faktycznie, z-, o, patrząc na ocenę silniczka, to jest takie plus zero przecinek trzynaście, ale to jest pozycja, w której i jedna, i druga strona może tutaj działać na swoją korzyść. Goniec grozi biciem potencjalnie, dlatego skoczek obronił sobie tego y, drugiego skoczka, nastąpiło skoczek D dwa, H sześć, goniec sobie wrócił. No i teraz bardzo fajny ruch ze strony koloru czarnego. Ding Liren zdecydował się na najlepsze posunięcie, a mianowicie skoczek H pięć. I chodzi o to, że jeżeli czarne nic tutaj, białe tutaj nic nie zrobią, to potencjalnie możemy zagrać G pięć i po odejściu zbić i mieć przewagę pary gońców. Dlatego nastąpił szach, król F osiem, no i teraz białe, ze względu na to, że prawdopodobnie nie podobał im się ten plan z ruchem G pięć, same zagrały G cztery, ale zobaczcie, teraz skoczek wchodzi na F cztery, następuje goniec G trzy, skoczek B sześć, pionek jest atakowany, więc trzeba coś z nim zrobić. Białe zagrały G pięć, nastąpiło łubu-dubu, łubu-dubu, goniec D siedem, skoczek F trzy, wieża E osiem. No i cały czas ta pozycja jest fajna, jest ciekawa. Moim zdaniem z takiego ludzkiego punktu widzenia, albo powiem wam tak, moim muszczkiem rankingu dwa tysiące dwieście, wolałbym to bez wątpienia grać kolorem czarnym. Czarne tutaj fajnie stoją, mają giga skoczka. Jak kiedykolwiek nastąpi tutaj wymiana, zostaniemy z parą gońców. Białe mają gorsze pionki i ja mając taką pozycję zawsze zakładam, że okej, komputer powie zero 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 pewnie, ale to czarne tutaj presują. Ding Liren po dwudziestu ruchach, dwudziestu jeden ruchach ma bardzo fajną pozycję. I teraz tak, komputer mówi, że to co trzeba zrobić, to zagrać skoczek E pięć białymi i po biciu odbić wieżą, żeby po biciu odbić pionkiem. Natomiast Gukesh zagrał skoczek E pięć, ale po biciu zdecydował się od razu odbić pionkiem. I to jest niuans, to jest różnica dosłownie tego typu, że zostają wieże, a w innym wariancie by te wieże nie zostały. Ale to jest błąd, który sprawia, że czarne dostają pozycję, którą mogą sobie grać przez kolejne osiemdziesiąt ruchów i próbować wygrywać. Taki jeden niuans. Zostawienie jednej pary wież na szachownicy tyle tutaj zmienia. No i tak siedzicie pewnie i sobie myślicie, co ty pierdzielisz, Tomeczku? Ale okazuje się, że po ruchu skoczek D trzy Jak nastąpi bicie i bicie, te pionki wyglądają obrzydliwie, ale cokolwiek białe tutaj nie zagrają, następny ruch koloru czarnego to będzie skoczek C cztery. I ten skoczek musi to zbić, bo nie może sobie gdzieś odejść na przykład na B trzy, bo pionek tutaj wisi, zaraz wróci, wygrywamy partię. Dlatego nastąpiło bicie, bicie i wieża E cztery. I no wydaje się, że to była, tak mi się przynajmniej tak sądzę, to była pozycja, którą widział Gukesh i on zobaczył, że okej, czarne mogą zagrać tutaj i zbić pionka, ale ja zbiję tego pionka. Tylko że gdy nastąpiło goniec C sześć, okazuje się, że wcale to nie jest takie proste. Czarne mają tutaj przewagę. Ding Liren posiada przewagę, dzięki której będzie mógł próbować wygrywać tę partię, ponieważ nie można tego zbić. Bo wieża D osiem i pionek ucieka. Nie ma jak zatrzymać tego pionka. Czarne wygrywają partię, bo po tym jest po prostu bicie, bicie D dwa. Pionek staje się królewną, hetmanem, księżniczką, jakkolwiek nazwiecie, ważne, że tą najsilniejszą figurą. Dlatego nie można tego zbić. No ale jak nie można tego zbić, no to co? Jak odejdziemy tutaj, żeby bronić? Wieża D osiem. To samo. Wieża E trzy, wieża D osiem i pionek ucieka. Dlatego jedynym ruchem tutaj jest zagranie ruchu wieża D cztery, ale tutaj czarne po prostu zdobywają pionka i ten pionek zaraz może stać się hetmanem. I oczywiście po ruchu król F dwa trzeba zagrać dokładnie, bo jest atakowany goniec, ten pionek jeszcze jest, nie może się ruszyć, a jak goniec odejdzie gdziekolwiek, to może będziemy mogli to zbić. No i tutaj trzeba zagrać ruch goniec H pięć, bo jak nastąpi bicie, to gramy D dwa i wygrywamy partię. Ten goniec musi zostać na tej przekątnej. I oczywiście jakby w tej pozycji po ruchu goniec H pięć to nie jest tak, że tutaj czarne wygrywają, bo król sobie podejdzie na E trzy, my zagramy B pięć, to jest tylko jeden pionek przewagi. Ale no, lepiej mieć pionka przewagi niż mieć pionka straty. Myślę, że i ty, drogi widzu, i ja, i każdy, kto gra w szachy, zgodzi się z tym. Lepiej mieć pionka więcej niż pionka mniej. Tylko jest chyba jedna osoba, która się z tym jednak nie zgodzi. I tą osobą jest Ding Liren, ponieważ on odszedł tutaj, oddał jednego pionka, oddał drugiego pionka i z pozycji, gdzie miał on pionka więcej, teraz ma pionka mniej i za kilka ruchów, ze względu na to, że jest blokada po białych polach, partia zakończyła się remisem. I to było mega niespodziewane. W sensie, to było dziwne. To było po prostu dziwne, no bo to nie jest jakiś trudny wariant. To nie, w takiej pozycji myślicie sobie, gdzie odejść tym gońcem. Mogę odejść tutaj, mogę odejść tutaj, mogę odejść tutaj, tutaj, tutaj. No te ruchy są bez sensu, bo blokujemy pionka. No ale czemu nie odejść tutaj? Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Wygląda tak, Jakby, jakby Ding Liren w ogóle zapomniał o ruchu goniec H pięć. Stracił na to dwie sekundy, żeby odejść gońcem na C sześć, pomimo tego, że no mógł zagrać cokolwiek innego. I no nie wiem, z jednej strony ta partia to jest taki przykład, że okej, w tym meczu może się dużo dziać, ale z drugiej strony to też, no jednak mimo wszystko to jest trochę przykład na to, że Gukesh może tutaj ryzykować, bo nawet gdy on osiągnie gorszą pozycję, to będzie w stanie się wybronić, ponieważ Ding Liren ewidentnie nie chce ryzykować, chociaż moim zdaniem odejście tutaj gońcem na H pięć to nie jest w ogóle ryzyko. Nie wiem, dlaczego tak się nie stało. Także tak to wygląda w meczu. Nadal mamy remis. Jedną partię wygrał Gukesh, jedną partię wygrał Ding, reszta zakończyła się remisami. Także trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jutro już się nie spóźnię. Yy, no chyba że będą grać aż jak będzie grał Liverpool z City, to wtedy się spóźnię, ale postaram się nie. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!